Witaj na kanale Ostoja Myśli, miejscu, gdzie filozofia spotyka się z codziennym życiem. Jeśli szukasz sposobów na większy spokój, pewność siebie i świadome podejście do świata, jesteś we właściwym miejscu. Czy Red Pill i stoicyzm mogą pomóc w budowaniu lepszych relacji? W tym odcinku omówimy cztery kluczowe zasady, które zwiększą pewność siebie i poprawią jakość życia intymnego. Dowiesz się, jak lepiej poznać siebie, dbać o atrakcyjność, budować autorytet i zarządzać dynamiką relacji. Czy można połączyć logiczne podejście do relacji z emocjonalną równowagą? Odpowiedź znajdziesz w tym odcinku. Jeśli interesuje Cię rozwój osobisty i filozofia, subskrybuj kanał i oglądaj dalej. Świadomość siebie i swoich potrzeb. Red Pill, realizm i samoświadomość w relacjach. Red Pill mocno akcentuje realizm w relacjach, co oznacza uświadomienie sobie zarówno własnych potrzeb, jak i dynamiki społecznej oraz biologicznych uwarunkowań, które wpływają na interakcje międzyludzkie. Samoocena i realne spojrzenie na siebie. Pierwszym krokiem do sukcesu w relacjach intymnych jest szczere spojrzenie na siebie. Jaką wartość wnosi się do związku? Jak wyglądają twoje umiejętności społeczne? Czy potrafisz dobrze rozmawiać z innymi, budować relacje i wzbudzać zainteresowanie? Jak wygląda twój status społeczny? Czy jesteś postrzegany jako ktoś ambitny, zdolny do osiągania celów? Jak wygląda twoje życie seksualne? Czy jesteś pewny siebie w tej sferze, czy może masz wątpliwości lub kompleksy? Red Pill zachęca do obiektywnej oceny tych obszarów i pracy nad nimi. Zamiast żyć iluzją lub narzekać na niesprzyjające okoliczności, lepiej przyjąć strategię poprawiania swoich mocnych stron i eliminowania słabości. Znajomość własnych oczekiwań wobec relacji. Czego naprawdę oczekujesz od partnerki, partnera? Czy jest to długoterminowa relacja? Czy może bardziej układ oparty na niezobowiązującej bliskości? Czego nie chcesz tolerować w relacji? Jakie są twoje granice, których nie przekroczysz? Czy jesteś świadomy, że twoje oczekiwania mogą różnić się od oczekiwań drugiej strony? Jak chcesz sobie z tym radzić? W podejściu Red Pill ważne jest zrozumienie, że każda relacja działa według określonych zasad. Jeśli nie określisz ich sam, druga strona może zrobić to za ciebie, często na niekorzyść twoich potrzeb. Analiza dotychczasowych doświadczeń. Ludzie często powielają te same schematy w relacjach, nie zdając sobie sprawy, że ich własne wybory wpływają na ich życie miłosne. Czy twoje poprzednie relacje kończyły się w podobny sposób? Jeśli tak, dlaczego? Czy masz skłonność do przyciągania partnerów o określonych cechach, które w dłuższej perspektywie ci nie odpowiadają? Czy masz tendencję do ulegania emocjom i podejmowania decyzji pod ich wpływem? Red Pill zachęca do chłodnej analizy przeszłości i wyciągania wniosków, aby unikać tych samych błędów w przyszłości. Stoicyzm, wewnętrzna równowaga i kontrola nad własnym życiem.
Stoicyzm kładzie nacisk na to, by człowiek najpierw poznał siebie, zanim zacznie budować relacje z innymi. Co jest w mojej kontroli, a co nie? Stoik rozróżnia to, na co ma wpływ, na przykład własne decyzje, sposób myślenia, podejście do relacji i to, na co wpływu nie ma, na przykład uczucia i wybory drugiej osoby. Jeśli partnerka, partner odchodzi, stoik nie traci panowania nad sobą, lecz akceptuje rzeczywistość i analizuje, jakie wnioski może wyciągnąć na przyszłość. Jeśli ktoś nie odwzajemnia jego zainteresowania, zamiast się frustrować, stoik dostrzega, że nie może nikogo zmusić do uczuć. Zrozumienie własnych emocji. Stoik nie ignoruje emocji, ale nie pozwala im sobą rządzić. Jeśli pojawia się zazdrość, smutek czy gniew, nie reaguje impulsywnie, tylko zastanawia się, dlaczego to czuję. Czy ta emocja jest oparta na realnym zagrożeniu, czy tylko na moich lękach i przekonaniach? Czy to uczucie mi służy? Jeśli nie, to jak mogę je przekierować w coś konstruktywnego? Działanie zgodne z cnotą arete. Stoicyzm mówi, że człowiek powinien kierować się zasadami, które sam uznał za wartościowe. Jeśli na przykład wierzysz w lojalność, uczciwość i rozwój, powinieneś kierować się nimi niezależnie od okoliczności i reakcji innych ludzi. Dbanie o atrakcyjność, nie tylko fizyczną. Red Pill. Atrakcyjność jako fundament udanych relacji. Atrakcyjność w relacjach to nie tylko wygląd, ale także styl życia, energia, podejście do ludzi i pewność siebie. Osoba, która czuje się dobrze sama ze sobą i potrafi przyciągać innych, ma większą kontrolę nad swoimi wyborami miłosnymi. Atrakcyjność fizyczna. Regularny trening. Im lepsza forma, tym większa pewność siebie i postrzegana wartość. Zdrowa dieta wpływa na wygląd, samopoczucie i energię życiową. Styl ubioru. Mężczyzna, który dobrze się ubiera, jest odbierany jako bardziej kompetentny i atrakcyjny. Atrakcyjność społeczna. Wysoka wartość społeczna wynika z tego, jak jesteś postrzegany przez innych. Ludzie podświadomie oceniają, czy masz wpływ na otoczenie i czy jesteś liderem w swojej dziedzinie. Red Pill zachęca do budowania sieci kontaktów i pozycji w grupie, bo to zwiększa twoją wartość w oczach potencjalnych partnerów. Atrakcyjność emocjonalna i intelektualna. Pewność siebie. Osoby zdecydowane i spokojne w swoich działaniach są bardziej atrakcyjne. Charyzma i poczucie humoru. Umiejętność prowadzenia ciekawej rozmowy jest kluczowa w budowaniu zainteresowania. Niezależność emocjonalna. Red Pill przestrzega przed zbytnią emocjonalną zależnością od drugiej osoby, która może prowadzić do utraty atrakcyjności.
Stoicyzm. Atrakcyjność jako efekt wewnętrznej siły. Dla stoików atrakcyjność nie powinna być celem samym w sobie, lecz efektem ubocznym pracy nad sobą. Zdrowe ciało jako narzędzie do działania. Trening fizyczny poprawia dyscyplinę i odporność na trudności. Dobre zdrowie pozwala lepiej radzić sobie z emocjami i stresem. Atrakcyjność jako wynik spójności wewnętrznej. Stoik nie zabiega o akceptację innych. Działa w zgodzie ze swoimi wartościami, a przez to naturalnie przyciąga ludzi. Osoby, które są pewne siebie i spokojne, wzbudzają szacunek i zainteresowanie. Świadomość własnych celów i brak desperacji w relacjach sprawiają, że ludzie chętniej przebywają w ich towarzystwie. Atrakcyjność w stoicyzmie i Red Pill to nie tylko wygląd, ale całościowe podejście do siebie, swoich umiejętności i wewnętrznej siły. W podejściu Red Pill kluczowe jest nie tylko przyciąganie partnera, partnerki, ale także utrzymanie wysokiego poziomu szacunku w związku. Wiele osób popełnia błąd, myśląc, że wystarczy zdobyć uwagę drugiej osoby. W rzeczywistości długoterminowa atrakcyjność opiera się na autorytecie i stabilności emocjonalnej. Niezależność emocjonalna. Red Pill podkreśla, że w relacjach największą wartość ma osoba, która kontroluje swoje emocje i nie uzależnia się od drugiej strony. Jeśli jedna osoba staje się zbyt emocjonalnie zależna, automatycznie traci część swojego autorytetu, a w konsekwencji atrakcyjności. Stabilność emocjonalna daje przewagę. Nie oznacza to braku emocji, ale umiejętność ich kontrolowania i świadomego zarządzania nimi w relacji. Umiejętność przewodzenia w relacji. Red Pill mówi wprost. Większość osób pragnie partnera, który potrafi przewodzić, podejmować decyzje i mieć jasny plan na życie. Osoba, która wie, czego chce i nie boi się podjąć ryzyka, będzie postrzegana jako wartościowy partner. Mężczyzna, który odsuwa się od podejmowania decyzji i oddaje inicjatywę w związku, naraża się na utratę szacunku. Brak zdolności przewodzenia często prowadzi do zaniku przyciągania. Zachowanie zasad i standardów. Autorytet buduje się poprzez konsekwencje i spójność. Nie można ustalać zasad, których się nie przestrzega. Red Pill radzi, jeśli coś nie jest zgodne z twoimi wartościami, nie zgadzaj się na to tylko po to, by uniknąć konfliktu. Ludzie szanują tych, którzy mają jasno określone standardy i nie boją się ich bronić. Stoicyzm. Siła charakteru jako fundament życia. Stoicyzm naucza, że prawdziwa siła nie pochodzi z władzy nad innymi, ale z wewnętrznej kontroli nad sobą. Dla stoika autorytet i szacunek zdobywa przez moralną konsekwencję. Człowiek, który działa w zgodzie ze swoimi wartościami, nie musi udowadniać swojej siły na siłę. Jego postawa mówi sama za siebie.
Marek Aureliusz pisał, że największym zwycięstwem jest zwycięstwo nad samym sobą. Kto potrafi kierować sobą, może przewodzić innym. Cisza jest oznaką siły. Stoik nie potrzebuje podnosić głosu, by być słyszanym. Jego siła pochodzi z opanowania i logiki. Nie wdaje się w niepotrzebne konflikty, ale gdy sytuacja tego wymaga, reaguje w sposób zdecydowany i przemyślany. Autorytet to efekt działania, nie deklaracji. Stoicyzm podkreśla, że nie słowa, a czyny budują szacunek. Człowiek, który konsekwentnie działa zgodnie ze swoimi wartościami, z czasem naturalnie staje się osobą, którą inni szanują i której ufają. Umiejętność zarządzania dynamiką relacji. Red Pill – zrozumienie dynamiki relacji. W Red Pill dużą wagę przykłada zrozumienia mechanizmów, które kierują relacjami, zarówno na poziomie psychologicznym, jak i biologicznym. Zasada niedostępności i tajemniczości. Zbyt duża dostępność i nadmierne przywiązanie często prowadzą do utraty atrakcyjności. Red Pill sugeruje, że utrzymanie pewnej tajemniczości i niezależności sprawia, że druga strona ciągle odczuwa ciekawość i chęć zdobycia uwagi. Nie chodzi o manipulację, lecz o posiadanie własnego życia poza relacją, pasji, zajęć i ambicji, które sprawiają, że nie jest się emocjonalnie zależnym od partnera. Zrozumienie faz relacji. W każdej relacji są etapy, od pierwszego zauroczenia przez głębsze zaangażowanie aż do stabilizacji. Red Pill podkreśla, że nie można stać się zbyt komfortowym w związku. Brak dbałości o siebie i relacje może prowadzić do jej osłabienia. Kluczem jest utrzymanie pewnej dynamiki i napięcia, tak aby relacja nie stała się przewidywalna i monotonna. Nie bój się utraty. Red Pill radzi, nie trzymaj się kurczowo relacji, jeśli nie działa. Jeśli partner przestaje okazywać szacunek lub związek traci jakość, najlepszym rozwiązaniem jest gotowość do odejścia. Ludzie bardziej szanują tych, którzy wiedzą, kiedy postawić granice i nie akceptują sytuacji, które są dla nich niekorzystne. Stoicyzm. Relacje jako test charakteru. Stoicy widzą relacje jako pole do ćwiczenia cierpliwości, opanowania i umiejętności zdrowej komunikacji. Nie kontroluj drugiej osoby, kontroluj siebie. Według stoików największym błędem w relacjach jest próba zmiany drugiej osoby na siłę. Stoik wie, że nie może zmusić kogoś do miłości, lojalności czy szacunku. Może natomiast wymagać od siebie, by reagować w sposób spokojny i mądry. Relacje to nie gwarancja szczęścia. Epiktet mówił, że człowiek powinien znaleźć szczęście w sobie, a nie w innych ludziach. Jeśli ktoś jest emocjonalnie zależny od drugiej osoby, traci nad sobą kontrolę, stoik natomiast zachowuje spokój i stabilność, niezależnie od sytuacji w związku.
Zarządzanie konfliktami w relacjach. Konflikty są nieuniknione, ale ważne jest, jak na nie reagujemy. Stoik nie pozwala, by gniew przejął nad nim kontrolę. Zamiast tego analizuje sytuację i działa w sposób racjonalny. Nie chodzi o unikanie konfliktów, lecz o opanowanie i skuteczną komunikację, by rozwiązywać problemy w sposób przemyślany. Jeśli ten odcinek skłonił cię do głębszej refleksji, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzu. Co najbardziej do ciebie przemówiło? Jakie filozoficzne idee pomagają ci w codziennym życiu? A może masz własne sposoby na lepsze rozumienie świata? Filozofia to nie tylko zbiór myśli, ale praktyczne narzędzie, które pozwala lepiej kierować własnym życiem. Jeśli chcesz dalej odkrywać nowe perspektywy i rozwijać swój sposób myślenia, subskrybuj kanał Ostoja Myśli, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Jeśli uważasz ten odcinek za wartościowy, zostaw łapkę w górę i podziel się nim z innymi. Twój komentarz i opinia pomagają nam tworzyć jeszcze lepsze treści. Dziękujemy, że jesteś częścią tej drogi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.